I moi drodzy, mamy gościa, czyli pan Rafał Trzaskowski, pan prezydent miasta stołecznego Warszawy. Będziemy razem odliczali światełko do nieba, ale panie prezydencie, tylko chciałem powiedzieć, że Rafał, chciałem powiedzieć, że wczorajszy bieg piękny, kolorowo, naprawdę miasto wygląda z pozycji biegającego przepięknie. Równie dobrze moglibyśmy to robić co tydzień, ale moje pytanie brzmi, ja dziękuję bardzo, jak miasto nam pomogło. Czy miasto nie odczuwa dolegliwości, że dzisiaj gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czyli czy wszystko jest w porządku?
Dzisiaj jest bardzo spokojnie, bardzo się z tego cieszę. Wszyscy się do siebie uśmiechają, chociaż pogoda naprawdę trudna. Nie zmroziło na kość, ale było naprawdę bardzo sympatycznie i tak będzie cały czas.
My także dzisiaj mówimy o tym, w jaki sposób my wzmacniamy szpitale warszawskie, jak bardzo dla nich pracujemy. To właśnie tutaj w Centrum Zdrowia Dziecka powstanie cała sala symulatorów dla okulistyki. To także jest niezwykła praca. A ja z tego miejsca, uwaga moi drodzy, chciałbym, pan prezydent miasta stołecznego Warszawy, piękny puchar, rżnięte szkło, to nie jest wazon, to jest puchar. Proszę bardzo, ale także dla Urzędu Miasta, żeby nie wracać tylko z jednym pucharem.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, dwie ręce zajęte.
Dobrze, dobrze.
Moi drodzy, wielkie brawo dla wszystkich, którzy nam pomagają, urzędnikom.
Dziękuję bardzo.
To nie tylko miasto stołeczne Warszawa, to prezydenci wszystkich miast w Polsce, to ci ludzie, którzy tworzą samorządy. Bardzo nam pomogli w tym dzisiejszym i w tym graniu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pędzimy do karetek. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie razem z panem Rafałem, czyli z Rafałem, panem prezydentem miasta Warszawy, odliczamy to nasze światełko do nieba. Trudne czasy. 2 lata temu nie mogliśmy, rok temu także nie mogliśmy tego zrobić, ale w tym roku zrobimy. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy dzisiaj zbierali, organizowali bardzo bezpiecznie to, co się nazywa finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję wszystkim wolontariuszom, tym, którzy organizowali sztaby. Zrobiliście to zawodowo, perfekcyjnie, fantastycznie. Zrobiliśmy to w sposób odpowiedzialny. W związku z tym teraz, Rafał, pozwól, że za moment już mam tutaj nasłuch. Jesteśmy przygotowani, szanowna publiczności, szanowni mieszkańcy Warszawy, jeżeli tam gdzieś jesteście, to za moment razem z wami będziemy odliczali.
Jesteśmy.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
To dla was, Warszawo, światełko do nieba!
Uwaga, jedziemy!